W dniach dwudziestego września do dziewiątego października dyrektor generalny Lasów Państwowych powołał akcję Jesień dwadzieścia cztery, którą realizują umundurowane patrole Straży Leśnej. Akcja w swoich zamierzeniach ma przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo dla osób, które wypoczywają w lesie, a także zwrócić szczególną uwagę na zagrożenie pożarowe, które w obecnym stanie jest bardzo wysokie. Na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych akcję realizuje trzydzieści jeden nadleśnictw, które w swoich zamierzeniach mają zapewnić szeroką dostępność lasu dla społeczeństwa, ze zwróceniem szczególnej uwagi na bezpieczne korzystanie z lasu, to znaczy pozostawianie samochodów tylko tam, gdzie jest to dopuszczalne, głównie skoncentrować się na tym, żeby nie zostawiać dojazdów pożarowych, żeby zabierać śmieci pozostawione w lesie, nie puszczania psa luzem, trzymania go na smyczu z uwagi na to, że, że jest to zwierzę, które posiada swoje własne myśliwskie instynkty i może zagrozić bezpieczeństwu, mm, zwierzynie, która, mm, przebywa w lesie. A także mieć na uwadze to, że nie tylko my wypoczywamy w lesie, ale także inne osoby.
Nadleśnictwo Supraśl zaprasza do Zagrody Żubrowej, która znajduje się na terenie Kopnej Góry. Jest arboretum, też w Kopnej Górze. Zwracamy też uwagę właśnie na zachowanie bezpieczeństwa. W obiektach turystycznych staramy się parkować w wyznaczonych miejscach, na parkingach. W Nadleśnictwie Supraśl są drogi udostępnione, po których możemy się poruszać pojazdem silnikowym, a w drogi oznakowane zakazem wjazdu staramy się nie wjeżdżać, ponieważ mogą wyniknąć z tego konsekwencje.
Las jest takim miejscem, w którym, y, wolny czas, y, zarówno aktywnie lub nie, spędza bardzo wiele osób. Musimy dołożyć wszelkich starań, aby, y, było to miejsce jak najbardziej przyjazne, spokojne. Oczywiście w taki sposób powinniśmy korzystać, aby to środowisko pozostało nienaruszone.